Siemano, tutaj maciekgmp czterdzieści i...
Pluszak
Theulicznywojownik.
Pluszak.
I tym razem nie ma z nami Dextera i nie biją, nie wiem czemu.
<laughs>
Yy, mam trzy
Dobra, uspokój się, bo nie będziemy...
Nie, ja to, ja to przez przypadek miałem pad dotykowy, nie?
serduszka, ludzie.
Ja na lap...
Tu many items złącz. Ty dziadu, no nie bij mnie, bo ja zaraz dednę i będzie koniec nagrywania.
A my pogramy podwodnego survivala z ulicznym.
Dobra, by byliśmy tam.
Ty, ej, skąd ten arbuza?
Idę tam. Posadźmy wszystko, co się da. Ale właśnie, czekajcie, to wy idźcie sadzić, a ja objaśnię tutaj, mam, mam wypisałem wszystkie zadania nasze wspaniałe.
Sadzić, palić, zalegalizować.
Tam się nie da nic sadzić, tutaj trzeba posadzić.
Farma grzybów, farma potworów. Generator kobla już jest.
Daj wiadro, nie pierdol.
Sadzić, palić, zalegalizować. Ulicznie idziemy sadzić, palić i palić.
Urwa, daj te wiaderko. Dziękuję, no i tak.
Fuck.
Mamy crafting.
Baba.
Ej!
Zi, lagi. Ej, ja chyba miałem wiaderko w swoim ekwipunku.
Cii, sunąć dupy. Jest pięknie.
Tak, jak tak to bieda.
A teraz łoramy. Przykro mi.
Poramy. O, weź.
Ej, to tyle kratek starczy?
O, dobra. Czekaj, nie.
Dobra, chwilę.
Jep. Jep.
Ja idę tam sprawdzić, czy coś jeszcze nie.
Jep.
Przydałoby mi się coś do żarcia. Macie coś?
Trochę nie.
Yy, właśnie sadzę.
Nice.
Teraz możemy patrzeć, jak się sadzi. Może urośnie.
Jep. Chyba starczy.
Ej, albo mi się wydaje, bo to drzewo to nie urośnie, nie ma kija. Przecież nie, ej, moment, przecież nie mieliśmy sadzonki brzozy, wytyfy.
Jak nie?
No nie.
Sorry, sorry, mieliśmy, mieliśmy.
<laughs> Czekajcie, kaktusa trochę zetnę.
Tak, tak naprawdę to nie mieliśmy, bu, ha, ha, ha.
O.
Hio, hio, hio.
Ej, mam łopatę? Ej, nie mam łopaty, fuck for you.
Mam łopatę, mam laptopa.
Ej, fuck you, mam echo włączone?
Być może.
Nie.
Bo mi pokazuje, że mikrofonu nie znalazło.
<laughs>
Pusta skrzynia, pusta skrzynia. Ej, trzeba zebrać dwadzieścia pięć kaktusów.
Ja idę orać pole na traktorem.
Ja już zadałem.
A ja na kaktus. Oj, ja zbieram.
Czekaj, że mam coś ciemno tego, majna.
Ej, bo w tej kulce jest ciemno, potworki będą się respić.
Bo ja miałem najciemniejszego Minecrafta jak się da.
No to o to chodzi.
Nie, ja zrobię najjaśniejszego, bo ja jestem kamerzysta.
Teraz lepiej mnie słychać?
Ej. Mm, dobrze się słychać.
Cały czas cię było dobrze słychać.
Ej, kurde, <laughs> nie, nie mogę stąd wyjść.
Czekaj.
Gdzie?
O, czekaj, idę w dobrym kierunku.
A!
Kopiemy się do drugiej jakiejś tej, czy czegoś tam.
Wow!
Ej, ja mam
Może w
Tam jest tunel.
tak...
następnym odcinku na razie spróbujmy przeżyć. Nazbierajmy surowców i... Yy, wzywam...
Surowców.
A w następnym odcinku znowu będziemy robić tunel. Ui.
Ura!
Czekaj, musimy najpierw popatrzeć, jak rośnie.
Teraz pewnie zrobimy tunel do grzybowni. Potem.
Do grzybia.
Na...
A, albo do lawy.
Ej, a co w ogóle się z grzybownią robi?
Grzyby.
E, e, tam są na pewno dwie krowy grzybowe.
Dlaczego tu nie ma wody?
E, zrób wiadro, chyba mogę skasować, no nie?
No. Przegapiłem wiadro? No.
Tak. Było wiadro. Od lawy.
Aha.
<laughs>
Da, to trochę nakopię sobie.
Coś miga kobla. Zrób tego buga.
Jakiego buga? No nie umiem tak.
E, znowu tego kobla od groma wpłynie do tej dziury. Łocie grom.
Dobra ludzie, kopiemy, kopiemy.
Who's that Pokémon kopię. Ja idę powykreślać to, co mamy.
Ja już zacząłem wykreś wykreśliwać.
O, dwa patyki. O je. Oj.
Ej, stary, weź zaoraj tą ziemię, bo znowu nasiona zostały, a ziemia jest skacowana.
E? Co mówisz?
Nie wiem, coś mówi smuty.
No tutaj, żebyś zaorał tą ziemię.
Oh my...
No zaorane jest. Wszystko jest zaorane.
Tutaj nie ma zaoranej ziemi. Tu, gdzie skaczę właśnie w tym momencie nie ma zaoranej ziemi.
No i zwaliłeś!
Brawo.
Albo ona nie była zaorana, ja widziałem, że nie była zaorana.
Był, to ty.
A u nas była!
Miałeś buga.
Kurde. Fuck. Czekaj, ja tu niszczę tabletki.
Ej, no przez was downy kilofa zrobiłem zamiast miecza.
<laughs>
Po jakiego ci miecz? A właśnie, włączyłeś ten?
Pójdę.
Włączyłeś przynajmniej easy?
Co easy?
Poziom easy. Mamy potwory.
Chyba jest easy.
No to sprawdź. A jak nie, to zrobimy restart.
Moment, moment. Stwórz dziesięć sztabek złota, what the fuck?
Czyli przepal.
W, czekaj, jak to było? Jak to było z tą Monalizą? What the fuck Mona Lisa?
Tak. Z Izą gadaliśmy na Skype'ie, no i coś tam... What, ktoś e, chyba Pluszek powiedział what the fuck mama Iza, Kamil what the fuck Mona Lisa?
Proszę państwa...
<laughs> Błąd cyfry kosmosu.
Chyba jest hard.
Wow.
Oj tam.
Czekaj, to ja chowam rzeczy, bo ja mam jedn, jedną kiełbachę.
To wiecie co, to możemy stwórzmy jakieś...
To jest difficult na trójkę, ale dobra, idę z nim.
Ej, to może stwórzmy tu jakieś drzwi, czy, czy coś w ten deseń.
Po co? Bra- będzie brakowało desek.
Ja tu pływam.
No kto to piasek zajumał?
Ja? Chcesz?
No nie!
To nie dostaniesz.
Brawo! Tutaj miał być ten piasek.
Czemu?
Bo tutaj by się te jebane potworki respiły.
Kamień nie klnij w mordy.
A teraz nie będą się respić?
Nie.
Zajebioza.
Naprawiam piasek.
Ej, coś mnie bije. To chyba uliczny.
Piasek się skończył.
Co ty z nim zrobiłeś?
Nie wiem, tyle było.
<laughs>
Ej, ma ktoś ki, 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 kill off?
A co, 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 co?
Mam k k k kilof.
Po, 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 pokopałbym sobie ko, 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 kobla.
Ok.
To rzuć k, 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 kill off.
Mam cię na celowniku.
Ja, ja ciebie też, nie myśl sobie.
Hmm, a ja ucieka.
Weź, bo i...
<laughs>
Wiecie co?
Ej, weź.
Czekaj.
Nie bijemy się, bo ja mam kill off.
Też mam kilof.
Dobra, bić. Możesz mnie bić. Bo i tak mi byle co.
Spoko, może być green shot?
Tak, okej.
<laughs>
Okay. No.
Ej, przynajmniej będziesz miał pełne H P, powinieneś się ciechować.
No właśnie się cieszę.
Ej, jeszcze dwie dynie są. Wytyfy. Ej, posadził ktoś dynię?
Tak.
No rosną.
A przecież mieliście jeszcze arbuzy.
No nie bij, teraz to już nie bij.
No to arbuz też jest.
One arbuz and one dynia.
Tak, na razie.
Ej, trzeba jedną kulkę całą zagospodarować na dynię albo arbuzy, albo co.
A gdzie są jeszcze jakieś kuleczki?
Słuchajcie, mogę was zalać?
Kuleczki, czekaj, zaraz ci powiem. Jedna jest tam, tam gdzie patrzę, o tam. Tylko że daleko, szmal drogi.
Trochę bliżej jest grzybownia.
Grzybownia jest to tu, w tą stronę.
Tam jest lawa, więc tam byśmy może też...
Tu jest grzybownia. O tam.
No to tam może chodźmy. Co?
Eee...
Dobra, ja płynę.
Czekaj! A tutaj w tą drugą stronę, tak jak iść od grzybowni, odwrócić się, tylko że bardziej dalej, w połowie.
Asekurujcie mnie.
W połowie jest tam chyba zwierzyniec.
Where the fuck are you chodzing, Maciek?
Czemu do góry żeś kopnął kratkę downie?
Masz kilof. Żeby wyjrzeć, jaki piękny jest świat.
<laughs>
Dobra, możesz jeszcze jeden rozwalić?
Jakiś piękny świat, kurde.
Mogę. Ci kilof na łbie rozwalić.
Dajmy mu bo kilof to...
Leć, Stasieńku, leć!
Ej, bo ta woda mnie... <laughs> Zamuruj go, szybko!
<laughs> A, a, uff.
<laughs>
A, <laughs> ale mnie bije.
Ej no. Przemoc w rodzinie. Zamurować cię?
Nie, please, sam się już zamurowałem.
Po co?
A masz kilofo?
Ma, chyba
Mam nawet dwa przy
Ma, ma,
jednego.
sobie.
Dwa.
mam kilofo, mam laptopo.
Ma dwa.
Kopaj szybko, zdedam! A!
A nie widać, żebyś padał. O, teraz...
A! Udało się.
Ludzie, jak czadowno zza szyby wygląda. Maciek, naciśnij F jeden i wtedy kameruj, będzie fajny efekt.
Y, on nie ma Optifine'a. Optifine'a.
Ale mam F jeden.
Ale ma F jeden. Nie widzi swojego ekwipunku i to jest tak, jakby była kameracja trzecioosobowa.
A, no tak. Ej, niech ktoś ma kill off i niech zapier kopać kobla, bo ja mam tylko jednego.
Dobra. Czekaj, to ci dam trochę. W skrzyni jest cały stack.
Właśnie już poszedłem.
A to się...
Nie, zostawię moje itemki w razie dednę. I kurde skrzynkę zabudowałem.
Ja bym mógł pójść coś tam zrobić, tylko kurde, ja mam takie klatki.
To kop.
Że aż bierze.
To kop.
A! Za! A! Um.
Wieś dziesięć czerwonych kwiatów. O!
Pomocy! To zabierze tą wodę.
Ej, słuchajcie, ta kulka z grzybem, ona jest tak trochę, trochę niżej, będzie trzeba schodki zrobić.
No to się zrobi.
Spokojnie.
Jak nie, to od góry będzie wejście. Ej no pomocy!
Od góry cienko, cienko.
Au, bije mnie.
Ej, bo uliczny, uliczny jak go bije, to on bije.
Nie.
Ja, ja bym się chował.
Ej, niech ktoś zabierze tą wodę, bo ja już tutaj zrobiłem tunel.
No to szybciej, czekaj, no to się rusz tam, fepnij.
Fapnij.
Fep. Dobra. I...
Ale nie zabrałeś stąd, zamuruj to ziemię albo... Brutem, nie wiem.
Ziemią albo co? Brudem.
Mam trochę.
Nacisnę Q, a nie wychyla, nie ma wychylania się na boki.
To nie ta gra.
To nie ta gra. Kurde, szkoda. O, mamy trzcinę.
A, bije! Bije!
Ale nie mnie!
Szybko! Pół serca było! Ruszaj tą dupę i zabieraj.
Dobij go. Ej, ale nie mnie. Uliczny, ile, ma, ile masz serca?
Czekaj. Teraz możesz zabijać.
Dobra, nie będę.
Wal!
O, dobra, czekaj, mam klatki. <laughs> O kurde. Ej, stary.
No nie! Szkło rozrób, rozłupał.
No przez ciebie.
O, brawo.
No, to ty tam waliłeś. Wal, bij, bo cię zabiję. Jeszcze.
<laughs> Co to jest sadomaso?
Wyżyj się. Wyżyj się. No, jeszcze, jeszcze. Jeszcze, jeszcze.
Już.
Dziękuję.
Aha, bo ty nie miałeś H P. <laughs> No dobra, już, już wiem, o co ci chodzi.
No.
Ale mnie nie musiałeś bić.
Uwaga.
Słuchaj, ja tutaj już trochę...
Chyba for...
Masz. Nie we mnie.
<laughs> O.
Nie wiem, nie.
O. Ale laga miałem, w dziurę wpadłem. Jak M M S.
<laughs>
Było takie studio M M M S. M M M Studio.
Jest nawet.
Jest.
Dla niego nagrywamy teraz.
Poważnie? A dlaczego nie, nie, nie dla G M P?
Bo to jest wspólne.
Aha, czyli to będzie na G M P.
Bo to jest... A kto ma rzeczy Dixtyra? Uwaga!
Dextera ja odłożyłem. Odsuwać się!
A. Auć!
<laughs> Uciekać.
Bolało! Łeb mnie boli.
Uciekać. Ej, ja nie chcę was martwić, ale pochodnie nam się będą kończyć powoli.
Trudno, ale nie oświetlaj tego całego korytarza. Bo nie będzie potworów.
I know, I know, ale jeszcze trzeba oświetlić kaktusa, bo nie będzie ros, ro, ro, rosnąć.
Ro, ro, rossa.
Najlepiej to na modo... Ku!
Będzie
Zabieraj to! Au!
Łomatko!
Ja już mam z bezpiecznej odległości, na wszelki wypadek.
Czekaj, ja to zrobię F jeden.
Ja też zrobię w jeden. Ale czadowy efekt, jak w Dungeon Keeper.
Kurwa, chuj mi
Ej, fuck, jakie lagi.
Ofiu.
Hej!
Z dwóch stron.
Kamerzysty się nie bije, ja jestem reporterem. Reporterzy są neutralni, reporterów się nie bije.
Jak nie? Bije się.
Można tylko bohaterów bić.
Au.
Dajcie mi wejść do tej kulki z roślinkami, to po nich poskaczę trochę.
No kogo bijesz? Ja tutaj wodę usuwam.
Sam mi wszedł w paradę. Sam mi wszedł w paradę i... Kogo bijesz?
Trzeba by powiedzieć, że Maćka G M P czterdzieści. Ja cię nie mogę, jaki ten tunel jest duży, kurwa.
Dało się...
<laughs>
Czemu? Ej, musimy obczaić jakiś sposób na zablokowanie myszki, żeby się sam kobel kopał.
A Maciek mały. Mućk to przecież zrobił.
Kiedyś. W poprzednim odcinku.
Ona jest pedałem.
A może się przesłyszałem. Bo za daleko stałem. I się pomieszałem. Cię...
Kur! Dzięki! Aaaa! Aaaa!
Nie!
Przepraszam. Jak mnie teraz... O. No i żem tak kobla wyrzucił.
<laughs> Do wody?
Tak.
Tam na dół.
Tak.
Pozdro sześćset.
A gdzie jest moja ziemia?
<laughs> Nie wiem. Ja mam wszystkie cztery.
Ale się fajnie kopie kobla z F jeden.
Ja mam wszystkie cztery. Nie wiem skąd, ale mam.
Ty mnie zacząłeś bić i ziemia mi zaczęła uciekać.
Ale to, czy...
<laughs> Masz, już rzucam. Dwa, trzy, cztery, pięć ci starczy. Tak, dzięki, popchaj dalej, tak.
Bo naprawiam tu.
Łocie w mordę. Yy. Dobra, oddychłem i teraz muszę iść pod wodę.
Dużo macie kobla, czy, czy cienko, cienko?
Daj.
Ale chiński sprzedawca, ja, ja go jeszcze nie mam.
Daj, panie klapszo.
No, mam raptem dwadzieścia pięć.
Ocie w mordę. Aha.
Nie, no weź.
Aha.
Dlaczego ja zawsze w tym, o, tych odcinkach obrywam?
Nie wiem.
To nie moja wina.
Bo tramwaj jedzie. A? Ej, kur. Tu jest ślepy zaułek.
Ej, dobra, mam pół staka kobla, nie chcę mi się już dalej kopać.
Suń się.
Krystek! O kur, boli.
Pół staka...
Aaaa!
O matko bolko!
Pół staka kobla idzie do skrzynki.
Dobra, idę po niego.
Nie, prawie urwałem.
<laughs> Prawie urwałem. Uliczny.
Ej, a ja w zamian ci dam tego.
O! Poszedłem już. Ciągnij frytka. Nie! Nie!
A, cofaj, cofaj, cofaj.
Kto ma kilofa?
Cofaj.
Ja nie mam.
<laughs> Nie, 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 nie.
<laughs> Ty się tam zamurowałeś.
Au! Ja nie chcę go bić, ja idę po kilofa, ten mnie leje.
<laughs>
Się boję go.
Oj, weźcie.
Nie, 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 nie.
Porażka.
<laughs> No ja tam robię schodek niżej, a ten podchodzi o jeb.
<laughs>
A ty może coś rób, co?
<laughs> Już ktoś coś robi.
Pochodnia! Będę ciebie pochodnią, jej.
O kurde, czy ja nie mam broni.
O, miło.
Ops.
Da oddawaj dirta, bijacz.
Nice. Czekaj, wszystko ci dam. Nie chcę tego badziewia.
Oddawaj brud.
Masz pochodnię po mordzie.
Au! Uff!
No, P V P.
Ludzie, nie wypłynę. Au.
A dużo masz przy sobie tego kobla?
Nie, tylko tak z czterdzieści.
No. Masz. O, dobre.
Ej, czekaj, ja się wciąłem w coś. Ej, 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 czekaj, czekaj. Wciąłem.
Au!
<laughs> Co to jest?
In a wall!
Chciałem się trochę w murze.
Fuck for you.
Ej, możemy się nie bić.
For your father.
No to weź, no kurde, gdzie mnie pchasz? Zboczeńcu.
Jak ci idzie, uliczny?
Nie, trzeba będzie jeszcze jeden zakręt zrobić.
Ej, tam się zrespił szkielet. Ej, kurde, szkielet tutaj <laughs> idzie, spier!
O matko molko! Kamil ma miecz chyba.
Przykro mi, to się grubo pobiłeś.
Jest miecz, czekaj. Ja na niego pójdę. Suń się.
Dobra.
Raj!
<laughs>
Będę ci chronił plecy, będę cię bił po plecach.
Raj!
E, znowu is dead mam.
Jest, mamy dwie kości. Uje, uje,
Ej,
A, znowu dead!
uje, uje, uje.
na...
A!
Zrób z nich najpierw mączkę, nie? I posadź. Podlej jakieś drzewko podlej, o.
Podlej drzewko. No, nie bij, ja tu mam mączkę kostną mogę.
Cicho!
Drzewko się nie mieści.
No fuck for your mama.
Czekaj. Na,
Fuck you, Barbara.
na razie.
Mona Lisa, ciągnę Liza.
No nie. Nie działa.
Fuck for your mama.
Ale mam buga.
Cześć, idę.
Suń się.
Panowie? Czy musicie tak napier...
Tak.
Wiesz co, osobna kulka musi być na to drzewo, bo nie da, nie da rady.
Eee.
A, znowu urwie!
Urwie następnemu.
Czekaj. Takie coś zrobię, o.
Amen.
Ten się cały czas topi.
<laughs> Au!
O, ten.
Ten mnie bije.
Znaczy nie biję, ja tu pró po, kulturalnie próbuję posadzić drzewo.
O, dynia.
Posadź je w tej kaktus.
Dynia! Mam dynię!
Ej, posadź go w tej kulce, gdzie jest kaktus, a tutaj da, daj kaktusa.
No.
Daj tą sadzonkę, nie? Daj, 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 daj. Daj. Daj.
Dawaj, dawaj.
Uciekamy.
Dawaj, zabiję drania.
<laughs>
Oddaj mi tą sadzonkę i jedną kostkę mączną, bo cię zabiję. Już nie żyjesz.
Czekaj, pójdę cię uratować.
Nie.
A, a,
<laughs> Ja go gonię, ja go gonię.
au.
Ej, moment, lag. No lag.
Zaraz kostką mą mączkę kostną po potraktuję w mordy.
No lag for your mama.
Tak nie podziała.
Dobra, rośnie.
Nie.
No nie.
To ja zbieram tego, a nie.
Czekaj. Roz... Eee, dupnij tu tą.
Gdzie jest kaktus, to...
<laughs>
Ej, tam gdzie jest kaktus, to też nie urośnie, nie ma szans.
Mamy dwa kwiatki przynajmniej.
Urośnie, nie martw. Ej, kilof mnie gdzieś wtrącił. Weź ktoś roz...
Ja mam.
Rozwal ten klocek.
Masz. Próbowałem. Nie da rady.
Cii, bo ci nie urośnie.
Ej, ludzie trawę zrobili.
Ej, masz jedną ziemię, to weź trudnij. I miałeś łeb na plecach.
<laughs>
Masz.
No, ma, daj mi no. O, ja pier... Dzięki, Bożena.
Fuck for your father.
A teraz urwa rośnij.
Rośnij. No, śmiał, jakby ta sadzonka wpadła do lawy.
Nie!
No.
Dobra, suń mu dupę i niech rośnie.
Mm, tu nie urośnie, Mućk próbował.
No dawaj, nie walnij, pidol.
Ej, skąd mamy kwiatka?
Ja mam.
Aha, bo trawa urosła.
Nie!
Postaw to przy wodzie tutaj gdzieś. My się zajmijmy naszym wspaniałym tunelem.
<laughs>
<laughs> Co się stało?
Zasadził cobblestone'a.
Teraz, niech rośnie. Bu!
To tutaj nie urośnie, stary, ta kulka jest za mała.
Daj to.
Ta kulka jest na to za mała, trzeba by stąd wszystko wy wypier... Wyperswadować.
Ktoś sadzonkę rąbnął.
<laughs> Ja robiłem sadzonkę.
Patrz, urosło, ale żółte, z zielonymi liściami.
<laughs>
Au.
No czemu mnie?
Au.
Ej, ludzie, słuchajcie, ta sadzonka tutaj nie urośnie.
Au. A, a.
Co na drzewo?
Dobra, teraz ty, Maciek, budujesz. Auć.
Ej, dajcie mi drugiego dirta może.
A fuck for you. Nie.
E, tam wszystko leży. Tam leży na... za zakrętem, między ścianami leży tam trochę y, tego ziemi, y, trochę kobla i kilofek.
Ano.
O, i ktoś się zjebał za oknem.
To się wszystko nagrywa? Zrob farmę dyn. Zrob piec. Ej, to się wszystko nagrywa?
No brawo.
E, jest farma dyń.
Skąd my mamy tyle dyn?
Mam jedną dynię w ręku, patrz. Uf, uf, uf.
Nie ma farmy dyń. Raptem jedna dynia tam rośnie.
No i dobra, to jest farma.
Dobra, stary, oczyściłem trochę.
To, to dalej robisz. To już twoja działka. Musisz jeszcze trochę jeden zakręt pewnie. Ty, tam szkielet deda. A nie, to Andyś.
Ej, właśnie, możemy w tym zrobić...
Owalony, oddawaj kaktusa! Oddawaj mojego kaktusa! Oddawaj kaktusa! Dupa.
<laughs>
A, idę do drania naleję! Oddawaj kaktusa!
Nie, jest Enderman! <laughs> O, Enderman zapieprzył kaktusa! O weź!
Oddawaj kaktusa!
<laughs>
Oddawaj! Babciu! Giń!
Ej, jak on... A co jak on się teleportuje z tej kulki?
A!
Bijmy go! Au.
Prędzej szkło rozwalimy.
Oddawaj kaktusa!
O kurde.
Oddawaj mojego kaktusia! Niech ktoś weźmie mieczyk. Oddawaj kaktusa!
Go idę lać. Z dynki!
Oj, kaktus! Oj! Au!
Z dynki go!
Ubiłem drania!
America, fuck yeah.
Je.
Postaw tego kaktusa.
Stoi.
No ale drugi!
Musi ktoś stać na straży.
Nie mam.
Nie ma?
Nie ma.
Nie! Rąbnął go Andy!
O, drugi... Ale wiecie co jest w skrzynce, w tej pierwszej, w tej kulce jest. Są kak...
No. Moje.
Ewika, fuck yeah.
Co? Emilka Fakie?
<laughs>
Pozdro dla Emilki.
Za.
O, kto to, jaki baran, ktoś skosił drzewko.
<laughs> To nie ja. Ja na jeden...
Ej, kto ma kilowca, kto ma dużo kobla?
Ja mam. Mam kilofa.
A kobla.
Zostaćmy drzewo pod wodą.
Masz tutaj zatkane, masz kilofa. Masz to. Ej, nie ma tak.
Um.
I tak mają wszyscy opa, bo przecież nie da, nie da się budować w kuli.
A.
<laughs>
Hehe. Ej, dlaczego to jakiś zakręt jest?
Bo możemy. No dobrze idziemy, idziemy dobrze. Dobrze idziemy. Dlaczego tej wody jest coraz mniej i mniej? I chyba wiecie co? Kończymy odcinek.
Nie kur, nie ma tak. Będziemy walczyć. Emilka nie może odebrać telefonu, bo uprawia ba...
Rok.
Baro.
Ba!
Rok!
Ba!
Rok! Dawaj kobla!
Ba!
Jo!
A! A!
Enderman! Nie Enderman, tylko ten, Creeper.
A! Uciekać!
Ja mam mieczyk.
Kurde! Boli!
Ale tam jest Creeper.
Gdzie? O, siema.
Tej kul.
Ej, no rozwal mi tego kablego. No nie bij. Nie bij. Nie bij. Albo rozwal i nie bij. Mam miecz. I się suń do tyłu. Suń się do tyłu. A ty też się suń do tyłu.
Uciekaj! Idzie! Au! Kury.
Lagi! Yeah!
Ubił! O, jaki fart.
U, ubił.
To budujemy dalej?
Weź.
Panowie, to...
Ups.
To kończymy odcinek, panowie, bo mi
Nie,
No dzięki, no, zrobił dziurę w dachu.
miejsca nie starczy.
niechcący, bo mam lagi. Znaczy klatki mam straszne.
No to spoko, no to kończymy odcinek w takim razie, skoro masz klatki. Co ty robisz?
Nie.
Ja. Mam klatki.
Zabieram skrzyneczkę, która poleci i tak na
A nie lepiej to jest zabrać?
baju. O, wziąłem. O, jakim cudem.
No i weź, porażka.
Dobra, słuchajcie, kończymy odcinek, bo naprawdę braknie miejsca i się będzie koniec imprezy.
Zatem czymś trzeba zrobić te kwadraty, ten kopii.
Dobra, także co, nara.
Nara.
A uliczny się nie pożegna.
Bajo.
Siemano, tutaj Maciek G...
Ale jebie w moim pokoju.